Osiem młodych wokalistek stanęło do rywalizacji w finale VII Powiatowego Konkursu Piosenki Angielskiej i Niemieckiej organizowanego przez Zespół Szkół nr 2 imienia Przyjaźni Polsko-Norweskiej w Ostrzeszowie pod patronatem starosty ostrzeszowskiego. Koncert zakończony wręczeniem nagród odbywał się 1 czerwca w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego. Wszystkim występom bacznie przysłuchiwało się fachowe jury. Pod kątem muzycznym oceniali je Magdalena Sołtysiak, nauczyciel skrzypiec i chóru w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Ostrzeszowie oraz Adam Fulara, wybitny gitarzysta i kompozytor. Natomiast na umiejętnościach językowych skupiały się nauczycielki z Zespołu Szkół nr 2 Katarzyna Kubiak-Moś i Anna Płaczkowska wraz z fundatorem nagrody głównej Andrzejem Lamkiem.
To często jest tak, że to różne takie względy. Jedna na przykład z uczestniczek jest lepsza w czymś, a druga w czymś innym. I no, ta ocena jest z tego punktu widzenia trudna, natomiast zawsze w konkursach jedna rzecz ma znaczenie. Jak na przykład występuje kilku wykonawców i mniej więcej poziom jest wyrównany, czyli wszyscy występują w podobny sposób i jeden z wykonawców się czymś wyróżnia, to zawsze działa na plus, bo mamy taki przekrój. Warsztat można mieć znakomity, ale po prostu no, czasami ktoś się czymś wyróżnia. No i możliwe, że to dzisiaj zadecydowało.
Decyzją jury miejsce trzecie zajęła Hanna Śmigielska ze Szkoły Podstawowej w Doruchowie, na drugim miejscu znalazła się Blanka Pierucka ze Szkoły Podstawowej w Grabowie nad Prosną, a ze zwycięstwa cieszyć się mogła Otylia Kozłowska ze Szkoły Podstawowej w Mąkoszycach.
Dla mnie ogromne było zaskoczenie, ponieważ rok temu również dotarłam do finału, ale nie zajęłam żadnego miejsca.
Otylka bardzo sumiennie przygotowywała się tutaj do występu, bardzo ćwiczyła w domu i naprawdę jestem pełna podziwu dla niej, że po prostu odważyła się wystąpić tutaj wśród tak wspaniałych innych uczestników. Trzymam za nią kciuki, żeby kariera tutaj wokalna Otylki się rozwijała. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy ją oglądać jeszcze na większej scenie niż tutaj ta, która była dzisiaj.
Sama Otylia nie kryje, że chciałaby swoją przyszłość związać właśnie z muzyką.
Muzyka generalnie
To jej życie. O.
to moje życie, tak. <laughs> Chciałabym iść w przyszłości na studia muzyczne i no po prostu chciałabym, żeby moje życie było związane z muzyką.
W opinii Adama Fulary wszyscy uczestnicy finałowego koncertu mają szansę na sukces na niwie muzycznej.
Powiedziałbym, że wszystkie wyróżnione osoby, czyli cała czwórka, rokuje takie nadzieje i nawet bym powiedział, że pozostali też. To jest coś takiego, że nigdy nie wiadomo. Czasami możemy na kimś położyć krzyżyk w tej chwili, a on się tak rozwinie, że nam po prostu szczęka opadnie za jakiś czas i tego im z całego serca życzę, żeby tak było. Natomiast muszę powiedzieć, że te pierwsze miejsca to rzeczywiście już tak rokują nadzieję na profesjonalnych muzyków i na pewno coś z tego będzie. Tak.
Aby móc zaśpiewać w wielkim finale, należało najpierw przejść gęste sito trzyetapowych eliminacji.
Muszą się zmierzyć najpierw między swoimi kolegami i ze sobą wzajemnie w szkołach. Potem do eliminacji międzyszkolnych maksymalnie mogą przyjechać tylko 3 osoby z danej szkoły. I z tych 3 osób możemy maksymalnie do 10 wybrać osoby, które zaśpiewają w finale.
Czyli to jest taka elita, rzeczywiście najlepsi z najlepszych.
To jest taka elita, dlatego też zależało mi, żeby wśród jurorów były przede wszystkim osoby postronne. To są osoby, które nie są w żaden sposób związane z tymi uczniami.
Nie brakuje przykładów potwierdzających, że konkurs może być skuteczną trampoliną dla uzdolnionych muzycznie dzieci.
Okazuje się, że te osoby, które tutaj stawiają takie swoje pierwsze kroki właśnie na tej scenie, brną jakby i idą tą ścieżką muzyczną w przyszłości. Bywam często, nie ukrywam, tutaj w Alchemiku na tych comiesięcznych jamach i miło jest patrzeć, jak są to osoby o kilka lat starsze, ale właśnie zaczynali w ten sposób, czyli najpierw byli zauważeni przez taką tutaj naszą społeczność lokalną, potem dostrzeżeni przez nawet szersze grona muzyczne i cieszę się, bo to jest też taka swego rodzaju promocja tych osób, które może nie miałyby okazji pokazać się gdzie indziej.
Tegorocznym finalistom życzymy więc, aby wkrótce mieli okazję zaśpiewać na znacznie większych scenach.